Ja tutaj pracuję z wodą głównie, bo woda to życie, nie? I jakby podchodząc do projektowania permakulturowego, permakultury, to należy zacząć w ogóle realizację projektów od wody. Nazywam się Benjamin Lazar, jesteśmy w ogrodzie Gai na Podlesiu, to jest na Śląsku Cieszyńskim. Dokładnie ta wieś nazywa się Kiczyce. Najbliższe miasteczko to jest pięć kilometrów stąd, Skoczów. Sama ta okolica, która nazywa się Podlesie, dlatego ogród Gai na Podlesiu, to jest taki ostatni zakątek właśnie pod lasem, na którym jest jeszcze takie rolnictwo tradycyjne. Ten las to jest las państwowy i to jest strefa Natura dwa tysiące Pierściec. I to jest las państwowy, który się ciągnie aż do Pszczyny, takim wąskim paskiem. No i za są stawy, więc to jest ten kraj, to, to, to miejsce jest tradycyjnie nazywane żabim krajem. Tu jest bardzo dużo żab, bo to jest dobre siedlisko, jest wilgotny teren, jest dużo stawów. Ta część Polski obecnej, Śląsk Cieszyński, historycznie ta część Polski jakby przyszła, jakby złączona została z Polską dopiero po pierwszej wojnie światowej, kiedy rozpadło się Cesarstwo Habsburgów. I tworzyła się Polska, i tworzyły się Czechy. I była wojna pomiędzy Czechami a Polską. Czesi, i to Czesi zaczęli tą wojnę, bo się nie zgadzali na podział, jaki został uzgodniony pomiędzy lokalnymi mieszkańcami. Podział Śląska Cieszyńskiego i, i nacjonalistyczny rząd wtedy czeski w Pradze po prostu wysłał wojsko, na, żeby zająć Śląsk Cieszyński. I tutaj było trochę śmieszne, bo nikt by nie podejrzewał Czechów o inicjowanie wojny, a tak było. Zaczynamy, jak, jak projektujemy sobie gospodarowanie wodą, to od najwyższych punktów, czyli od zbierania wody z dachów, bo tam zazwyczaj jest najwyżej na działce. To są zbiorniki na wodę deszczową, tak zwane mausery, tankowane od spodu na zasadzie naczyń połączonych. Prosta zasada z lekcji w szkole podstawowej powinniście kojarzyć. To jest połączone ze sobą, nie? Rurą, więc tutaj jest łapacz wody na rynnie w tym miejscu. I po prostu tym się ustala poziom napełniania zbiorników, więc poziomica laserowa na mauzerach była ustawiona, ustaliłem, gdzie powinien być łapacz i teraz woda się po prostu napełnia, kiedy płynie rynną, napełnia się po prostu zbiornik od spodu tam, łącznie idzie do góry, nie? Bo to jest naczynie połączone, więc jak tam wzrasta poziom, to tutaj też, nie? Ten łapacz, on, on ma w środku przelew, nie? I w momencie, kiedy Kiedy poziom wody dochodzi do tego miejsca, to woda zaczyna wpadać do środka, bo tam jest druga rurka.
Okej.
Zaczyna wpadać do środka i to jest przelew, to jest overflow. I tutaj płynie rynną która zbiera również nadmiar wody z, z placu i wyprowadza do ogrodu.
Okej. Okej.
Tu są jeszcze filtry. Tu mam filtr pierwszego spłukiwania dachu, tak zwany first flush filter po angielsku. I to znaczy, że ta brudna woda, która jest na dachu, się zbiera pyłek, trawy, brzozy, kwitną rośliny, nawet na wsi, nie mówię o mieście, gdzie może być jeszcze pył uliczny. Pyłek zalega na dachu pomiędzy deszczami. Pierwszy deszcz, który spada na dach, spłukuje ten pyłek. Jeżeli nie macie filtra pierwszego spłukiwania dachu, to ta woda z pyłkiem trafi do zbiorników, a pyłek jest bardzo wartościowy, jest dużo nutrients, składniki odżywcze.
Tak.
Nie? Jest, jest bardzo bogaty w składniki odżywcze i zaczyna gnić. Więc żeby wam się nie psuła woda w zbiorniku, to dobrze mieć film pierwszego spłukiwania, first flush, i to znaczy, że pierwsza woda, która płynie z dachu, ta z pyłkiem, wypełnia nam te rury. To rozdwojenie tutaj jest, spowodowa- jest po to, żeby była większa objętość, nie? Tych, tego filtra. Rośnie woda, rośnie, rośnie do tego momentu i wtedy zaczyna płynąć tutaj.
Aha.
Czyli brudna woda zostaje tu, ta brudna w cudzysłowie, bo ona jest bardzo wartościowa, robi się z niej świetna gnojówka. Jak robicie gnojówki z pokrzywy na przykład, ja robię gnojówkę z pyłku. Super jest. I tutaj mam, nie? To jest ta woda, to jest ta woda z, z filtra. Trzeba ją zostawić na dwa trzy dni w upale, żeby się, żeby sfermentowała i, i, i zrobiła się gnojówka. To czuć po, po jej zapachu, jaka jest petarda. To jest ten sam filtr, tylko widzisz, on jest inaczej skonstruowany, inaczej rury są po, posklejane, bo mausery, zbiorniki mamy tutaj. Nie obok, tak jak tam, tylko tu. Bo zaletą tamtego rozwiązania jest to, że zbiorniki możecie odsunąć od domu w zasadzie na dowolną odległość. To jest kwestia długości rury, która będzie pod ziemią zakopana. Jeżeli macie stać was na rurę, bo musi być szczelna, to muszą być rury wodociągowe, żeby można je było poskręcać, żeby nie było żadnych wycieków, bo to jest ciśnienie wody jednak. Parę tysięcy litrów wody ma bardzo duże ciśnienie i potrafi, gdyby była rura nieszczelna, to będzie wyciek i stracicie wodę. Muszą być wodociągowe na skrętki, tak jak tu. Zależało mi na średnicy, na przekroju rurach, więc ja mam pięć tysięcy litrów z tych dachów, które mam i widzę z doświadczenia przy tych ostatnich ulewach, że mógłbym dostawić jeszcze tutaj. W, w przyszłym roku mam zamiar y, przebudować i dołożyć jeszcze dwa, czyli żeby były cztery tysiące litrów na ten dach, na te trzy dachy. Bo tutaj widzicie, że do, w jedno miejsce idzie woda z trzech połaci. Z tej połaci, z tamtej, tu jest rura i z tej. Tu mamy spięcie W ogóle to mi się podoba, nie? Fakt, że plastik i, i rury kanalizacyjne, ale patrzcie, jak to wygląda kosmicznie, nie? Jak wiesz, o co chodzi, to ci się zaczyna podobać. No więc można to zrobić w miarę tanio, dlatego proponuję takie rozwiązania, bo, bo wodę można, są profesjonalne systemy, zbiorniki, ale to są tysiące złotych to kosztuje. I potem ta woda gdzieś płynie, nie? Więc to trzeba mieć wszystko przemyślane, dokąd ta woda ma płynąć i jak. Więc ja mam tutaj oczka wodne, które mam blisko domu po to, żeby jakby zago- żaby, tak, tu mam dużo żab.
Żaba.
Są zaskrońce również, które polują na te żaby. Są ważki, są lilie piękne. To są lokalne lilie nasze.
Bo słyszałem, że te żaby też jedzą ślimaki. Te jaj, jajka.
No tak, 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 tak.
Czy to, czy to, to działa w tym? Masz problem ze ślimakami tutaj?
No jak wszędzie, bo te ślimaki są, są po prostu plagą współczesną. Ale ja się jakoś tak bardzo się tym nie przejmuję. Oczywiście zjadają mi, byłoby tu więcej kwiatów, tylko mi je zjadły ślimaki. Nie? I pewnie na grządkach bym miał więcej warzyw, gdyby mi ich nie zjadły ślimaki. Nie? Ale też się do tego jakoś bardzo, bardzo się tym nie stresuję, po prostu tymi ślimakami.
Nie, nie robisz nic, żeby zminimalizować te... Bo, bo nie, ma, nie macie żaden zwierząt.
Nie mam, znaczy zwierzęta, mam dzikie zwierzęta, jakby pracuję w ten sposób ze zwierzętami, bo też niektórzy łączą w ten sposób, że nie da się permakultury robić bez zwierząt, a ja robię z dzikimi zwierzętami, więc mam tutaj dużo ptaków. To się wiąże z jakąś odpowiedzialnością. Jak bierzesz do zwierzęta do siebie pod opiekę w jakoś, to potem musisz się tymi zwierzętami zajmować, więc chociażby z tego powodu waham się, czy wprowadzać do gospodarstwa jakieś zwierzęta, bo jestem tutaj sam i to spowoduje, że już w ogóle będzie mi trudno stąd wyjechać nawet na krótko, nie? Bo będzie, będę musiał załatwiać jakiegoś opiekuna do zwierząt. A co do kur, a propos kur, to, to mam taką refleksję, bo siedemdziesiąt procent wszystkich ptaków, do tego stopnia to, to, to jest nasza zasługa, nasza ludzi.
A.
siedemdziesiąt procent wszystkich ptaków na całej ziemi, na naszej planecie to są kury. Hodowane na jajka i to są siedemdziesiąt procent wszystkich ptaków to kury, więc pytam się, i co, jako w projekcie permakulturowym mam też mieć kury, żeby było ich jeszcze więcej? Więc jak patrzę na to globalnie, tak staram się, nie? Bo tak działaj lokalnie, ale myśl globalnie, nie? Więc chociażby, więc to jest również jeden z powodów, dlaczego nie mam kur i mieć ich nie będę. Ale to trzeba jakby zaznaczyć, że ja pracuję z kurami, tylko dzikimi, z bażantami. Ja mam tutaj w ogrodzie, stąd nazywam ten, ten, to, to miejsce rezerwatem ptaków polnych, bo tutaj jest jakby koncentruję się na stworzeniu siedliska dla bażantów. I mam tych bażantów bardzo dużo. I żyję z nimi w takiej coraz bliższej komitywie, bo się mnie coraz mniej boją. Mam tutaj takiego jednego koguta, którego nazywam samuraj, bo przypomina takiego Jak mu się przyjrzeć, nie? Takiego japońskiego samuraja. Oczka wodne to jest płytkie.
O, dużo żaby.
Tak, to jest płytkie, bo to jest, to jest płyciutkie oczko, które jest napełniane. Tu też jest, tu są poziomy, najpierw się napełni tu, potem płynie tam, są przelewy, więc ten system przepływu wody jest zrobiony, przemyślany. To jest płytkie, bo to jest dla ptaków, nie? Bo żeby ptaki mogły, małe ptaki, żeby mogły korzystać z, z oczka, to musi być płyciutkie. Natomiast tamto drugie jest głębsze i no tam jest, tam sobie już, już mogą się żaby chować trochę głębiej.
To było zrobione koparką, czy co?
Nie, to jest kopane ręcznie, bo koparka nie ma takiej precyzji jak łopata, nie? Więc kop-, kop-, kopałem to ręcznie szpadlem. To jest w ogóle fajna praca, bo to jest, ma dużo wspólnego z, z rzeźbą, bo to jest praca z formą. Więc można rzeźbić kształt oczka w glinie. Więc to jest jedna z tych takich przy-, ciężka praca fizyczna, ale jedna z tych takich przyjemnych, y, jaką tutaj robię.
Bo...
Zwykle jesienią, kiedy widzę, że mam nadmiar wody w zbiornikach, nie? Mam pięć tysięcy litrów wody po całym sezonie nadmiaru i trzeba tą wodę zagospodarować, nie? To wtedy powiększam oczko na przykład. I tu jest plan taki, żeby tamto oczko powiększać. W tym roku będę robił, dodam mu tam kilka metrów sześciennych objętości.
Okej, ale ta gleba tutaj w tych region, powiedziałeś, że jest glina?
Tu jest glina, tak, tu jest, bo z wodą jest problem taki, że, że jeżeli jest podłoże przepuszczalne, to, to trzeba jakoś uszczelnić. Ja mam tutaj szczęśliwie mam gliniaste podłoże i wystarczy tą glinę ubić. Więc nie muszę już tutaj niczego dodawać, to są naturalne oczka, one trzymają wodę, to jest tylko ubita glina, więc trzymają wodę. Dopuszczam, bo zależy mi na tym, żeby był poziom wody, więc te zbiorniki, te, te, które, tę deszczówkę, którą przechwytuję, ona w większości trafia do, w czasie suszy, do oczka, do tych oczek, żeby uzupełnić oczka, no żeby ptaki miały wodę i żeby żaby, i żeby lilie wodne, które żyją w oczku, żeby się nie łamały, bo jak opada woda, to lilie potrafią się połamać pod ciężarem własnym, nie? Kiedy ich nie utrzymuje poziom wody. Jest napowietrzanie, jest też zamontowane w oczku. Można korzystać oczywiście w takich naturalnych również rozwiązaniach. Można z, ze zdobyczy tych technologicznych. Więc ja sobie pozwoliłem tutaj zamontować napowietrzanie, żeby uatrakcyjnić w ogóle to oczko, bo jak zaczyna bąbelkować, co piętnaście minut się włącza, wyłącza, włącza, wyłącza, nie? Żeby... Więc to jest taki fajny moment, kiedy jak zaczyna albo jak kończy, A dzięki temu lilie lepiej rosną, bo też lubią dotlenioną wodę.
Jak głęboko jest ta, ten staw?
Nie jest głęboki. W najgłębszym miejscu ma może osiemdziesiąt centymetrów. Bo jak pracujesz z wodą, to po prostu patrzysz gdzie i trzeba robić te przelewy, nie? Ten nadmiar wody, gdzie ma płynąć. Więc, więc tutaj, tutaj, tam mnie zalewało, mnie tam, z tamtej strony, pod domek, nie?
Tak, tak, gdzie to ten... Okej.
Tamto oczko czasem nabierało za dużo wody.
Okej.
Więc zrobiłem przepust, jest pod, pod drogą jest droga, rura jest, jest, jest zamontowana, która prowadzi do tego oczka, więc nadmiar wody stamtąd przepływa tu. A nadmiar wody, on płynie, przez, przesiąka przez to sitowie, przesiąka w tą stronę.
Okej, a jak jest nadmiar tutaj?
Tutaj jest chodnik, więc jest wyżej, nie? Więc tędy nie płynie. On, on tutaj zostaje nadmiar wody w sitowiu. W sitowiu zostaje.
Bo to jest po prostu grawitacyjne.
Tak, tak, tak. To jest naturalny spadek. I tutaj znowu jest przepust, tu jest rura. Żeby, wiesz, żeby było przejście wygodne, nie? Więc, bo tu był rów, ale żeby nie przeskakiwać tego rowu, założyłem rurę.
Okej. Bo to jest granica twój teren tutaj.
Tutaj jest płot i droga tam za, za lasem.
Okej.
I spadki, kiedy patrzy, mierzone były spadki yy, niwelatorem, to tutaj z tego miejsca, gdzieś tam na tej długości drogi, był spadek dwadzieścia centymetrów w tamtą stronę, czyli nadmiar wody odpływa mi tam. No. Tutaj jest meander, woda szara, nie? Która się z domku, płynie woda szara tutaj, czyli ta zużyta woda ze zlewu i z prysznica. No i widzisz, jak pięknie zarasta naturalną roślinnością, która tą wodę oczyszcza. Sitowie. Jest taki meander, wykopany, nie? To zrobiłem ręcznie. Wykopałem meander. I ta woda się tutaj bardzo wolniutko w tamtą stronę, bo tam są spadki, nie? W tamtą stronę. Więc ona idzie w tamtą stronę, tylko że tej wody jest niewiele, bo ja tutaj niewiele wody zużywam, więc ona tam nigdzie, tutaj jest jej trochę, ta roślinność ją w sumie pochłania, nie? I tutaj wolę, jeżeli mamy ruszyć w ogród, to zawsze zwykle ruszam w tę stronę, bo tutaj też jest praca z wodą, nie? No tu jest, wiesz, tu jest dalej jakby praca, praca, projektowanie ogrodu, to musisz, jakby patrzysz od tego takiego szerokiego kontekstu, to co jest na zewnątrz, nie? Tutaj mam domy sąsiadów i żeby się jakby zasłonić trochę, ale też stworzyć taką strefę buforową, no to mam tutaj nasadzone gęsto leszczyny, drzewa owocowe, śliwy, czereśnie. Chyba tamtą sobie weź, tamta chyba jest taka dojrzała.
Czy ja mogę spróbować? O, ten.
Tą, tą, tą sobie weź, tak.
Wow. Ten?
Mm, ja.
Wow, ale pyszny.
Z wodą tutaj też pracuję, bo tutaj było trochę za mokro.
I ta roślinność, którą zależało mi na niej bardzo, żeby mi tutaj zasłoniła właśnie te budynki, które powstają i powstały, to nasadziłem dużo roślin, ale czu, widziałem jakby z obserwacji, że, że jest za, za mokro tutaj, nie? Więc tutaj jest teren. W tym roku wiosną kształtowałem tutaj teren, tak żeby odprowadzić nadmiar wody po deszczu. On fajnie spływa i spływa tu, widzisz?
Okej.
I to jest takie, wiesz, takie coś w rodzaju, to jest takie melioracyjne zagłębienie, które jest w koncepcie ogrodu deszczowego, czyli to się napełnia po deszczach, to czasem jest pełne wody przy dużej burzy, a potem ta woda sobie wsiąka. Nie? Trawa trafia pod drzewa, tę trawę daje, żeby, to jest takie ściółkowanie miejscowe. Chroni to przed tym, żeby tu, tutaj nie rośnie trawa, czyli drzewo nie jest, wiesz, te mniejsze zwłaszcza, nie zarasta ich trawa, kiedy odrasta, a, a wiesz, zarazem przytrzymuje trochę wilgoci pod, pod korzeniami. Jak użyźniać bez zwierząt, bez chemii? E, zwierzęta są, bo są ptaki, nie? Dlatego te ka- karmię ptaki, bo niektórzy się dziwią, wśród ekologów nawet, nie? Że, że czemu ty karmisz ptaki, dokarmiasz nawet latem. Dokarmiam im po to, żeby ich tutaj było jak najwięcej, bo czym więcej mam tych wróbli, to są małe ptaszki, ale one latają po ogrodzie, więc wsumują się w jakieś jedno wielkie, duże zwierzę. A drugie duże, wielkie zwierzę w tym ogrodzie to ja jestem. I goście, którzy przyjeżdżają do mnie i korzystają z toalety kompostującej. Więc te drzewa, które widzisz, jakie są imponujące, patrz, jakie mają liście duże te, te leszczynki, jak on, jakie mają przyrosty. Bo te drzewka są podlewane rozcieńczonym moczem. Rozcieńczony mocz z toalety kompostowej, dolewam wody, no i chodzę z konewką i po trochu pod te drzewa, na których mi najbardziej zależy.
Widzisz sobie jako osoba, która chroni bioróżnorodność.
Chroni bioróżnorodność, pozwala tej bioróżnorodności, na ile jestem w stanie oczywiście, się odbudowywać.
O, żab.
Żaba młoda, zielona, żabcia jednoroczna, ona ma jeden rok. Żaby rosną, trzy lata potrzebuje, żeby dorosnąć do wieku dorosłego. Ta ma rok. <clears throat> Ta była kijanką w zeszłym roku. W przyszłym roku będzie trochę większa, potem są już takie duże żaby. Najprostszy sposób podnoszenia bioróżnorodności to zadbać o wodę, więc ja to skupiam się na analizie przestrzeni, obserwuję, gdzie zbiera się woda podczas deszczu. Bo teren, nawet jeśli sprawia wrażenie, że jest płaski, tak jak tutaj u mnie, bo to jest dolina, dolina Wisły, w pobliżu są góry, ale tu mamy bardzo płasko, nie jest tak, że jest idealnie płaski. Zawsze jest gdzieś trochę niżej, gdzieś i jak obserwując teren, widząc, gdzie się zbiera woda, można to miejsce pogłębić, tak żeby tej wody, żeby ona zostawała na trochę dłużej i wtedy zaczynacie wprowadzać w ogród bioróżnorodność, bo woda to życie. Pojawiają się zwierzątka, pojawiają się gatunki roślin nowe, więc robicie takimi punktowo działacie, więc na, na, należy na początku skupić się na wodzie w projekcie.
Obieg wody dobrze przemyśleć. Chodźmy tędy, bo tu jest, chcę Ci pokazać takie miejsce, które bardzo lubię. Tu jest następny z wodą cały czas, widzisz, nadmiar wody, analiza terenu, nadmiar wody, przepu-, przepust, przepust.
A. Rów konturowy.
Nie będę mówił tam całej reszty, bo to jest w zarysie, tego jeszcze nie widać, musiałbym koncept, ale tutaj jest, jakbym wam pokazał mapy, jakie mam, bo ja mam mapy tego miejsca projektowe, nie? Czyli co tu będzie wkrótce.
Aha.
Nadmiar wody, żeby kierować tam, gdzie i tam jest wykopana taka sadzawka.
A co się dzieje tutaj?
Tu to jest początek jakby realizacji pewnego konceptu. To jest, to będzie takie poletka jakby zorganizowane w formie liścia, nie?
Okej.
Bo liść, bo jakby patrzymy też na wzorce natury, jakby projektując ekologicznie i to patrzymy, jak natura radzi sobie z pewnymi zadaniami. Więc zadanie transportu natura opracowała w sposób optymalny w formie liścia, czyli jest oś liścia, nie, ta główna, która prowadzi do pnia i ta, ta przestrzeń są te, no wiecie, jak li-, każdy wie, jak liść wygląda, więc wyobraź sobie grządki, które, poletka, które są w formie liścia, widzisz? Tu jest, tu jest oś główna liścia, która prowadzi do, na plac i do domku.
Okej.
To jest główna oś liścia. I teraz wszystkie nasadzenia będą w formie, tak jak liście mają, nie? Te, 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 te swoje żyłki, które się, więc ścieżki i, i rządki. A to jest z powodu pracy z wodą, ponieważ tutaj miałem no, takie stosunki wodne trochę zaburzone, więc tutaj jest zrobiona taka sprytna rzecz, że nadmiar wody, który stamtąd płynie w tą stronę, przepływa tutaj rurą, jest przepust pod, pod tymi grządkami. Tu chodziło o formę, żeby, żeby utrzymać formę liścia. To się wypełnia wodą po, po, po dużych deszczach. Tutaj jest woda, więc to też jest takie rozwiązanie. Ogród deszczowy, jeżeli się interesujesz wodą, to to ma nazwę ogród deszczowy. Ja to nazywam takim rowem albo sadzawką melioracyjną, czyli zbiera wodę podczas deszczu, która potem odparowuje i wsiąka, więc zazwyczaj wody nie ma.
No, zaczyna być bardzo gęsty tutaj. Jak w dżungli tutaj. Co, co się dzieje tutaj?
No, tutaj cz, Secret Garden. Secret Garden. Come on, chodź, chodź.
Wow.
Tutaj bardzo lubię, tu są takie miejsca trochę, trochę takie, wiesz, nat-, natury miejsca. To są stare mateczniki czereśni, czereśni. Te, one są w rzędach, widzisz też, nie? Że są rzędy.
O tak.
Więc one to są czereśnie, na których zazwyczaj są szczepione szlachetne odmiany, więc one są wycinane. Ja im pozwoliłem rosnąć.
I stworzyły taki piękny zagajnik czereśniowy. Przepięknie kwitnie, to jest odmiana Colt. Nie daje owoców, bo na niej jest szczepiona szlachetna odmiana, w ogrodnictwie zazwyczaj. Natomiast kwitnie przepięknie i kwitnie wcześniej od śliw, czyli jest pierwszym drzewem, które kwitnie wiosną. Przepięknie pachnie, więc wiosną w marcu wchodzę tutaj i wow, zapach jest taki czereśniowy, że przepiękny. Domki lęgowe dla ptaków, nie, więc robię taki po prostu lasek.
Wow.
Bo tutaj kilkanaście lat temu, tam dziesięć lat temu nawet, było po prostu pff, pole. Tu nie było żadnych drzew. Więc to, co tutaj rośnie, to widzisz, to pozwalam. Więc tu jest taki zagajnik leśny, który zasłania mi też tam pewne budynki, które mi się nie podobają. Bardzo lubię tutaj wchodzić czasem, tak żeby poczuć chłód. Budki lęgowe. Dosadzam, nie? Kasztany jadalne. To jest wymiana gatunków. Po prostu dosadzam kasztany jadalne i pozwalam im rosnąć. Wycinam okolice w miarę jak one rosną. Więc tutaj kiedyś będzie ogromny, duży kasztan, nie? Wytnę inne drzewa, żeby pozwolić temu kasztanowi się rozwinąć. No, to są takie ścieżki do bycia w naturze, nie? To jest trochę eksperyment, to jest taka podróż w nieznane, bo ja to zostawiłem i to sobie tak rośnie na dziko i odkrywam tą formę, bo to jest takie artificial, nie? Takie sztuczne bardzo środowisko, a zarazem naturalne. To jest bardzo ciekawa rzecz, która się dzieje obecnie na świecie ogólnie, bo mamy zdecydowanie zmienione środowisko. W sumie to całą planetę już przekształciliśmy pod nasze koncepty różnorakie, lepsze lub gorsze. I teraz regeneracja tego środowiska będzie jakby odtwarzaniem natury z czegoś, co jest nienaturalne, co jest sztuczne. I tutaj się coś takiego dzieje. Jest jak jest. Zresztą pamiętaj, że koncept jest też taki, że, że to jest miejsce takiego retreatowe, nie? Odosobnienia, więc tutaj pojawiają się ludzie, którzy szukają jakby takiego spokoju, wiesz, miejski chaos. Więc projekt jest również taki, żeby są ścieżki przez ogród wytyczone przeze mnie. Także możesz, wiesz, nawet ty, nie znając jakby ogrodu, mówię, chodź tylko po ścieżkach, bo poza ścieżkami jest strefa natury. Tam mają bażanty gniazda, tam żyją żmije również, więc lepiej tam nie włazić, tak po prostu bez rozwagi. I nasza obecność jest skanalizowana do ścieżek.
I ścieżki pozwalają ci, to jest projektowe rozwiązanie również, ścieżki pozwalają alejowo zagospodarowywać, czyli wzdłuż ścieżek sadzę drzewa, nie? Te, które mnie interesują. To są małe takie oczka wodne, bo tu jest ciek wodny, taki rów melioracyjny stary, widać sitowie rośnie.
A ty robiłeś to wszystko.
To było stare, tutaj było taki rów, natomiast to, to ja zrobiłem, wykopałem to. Robiąc przejście przez rów, bo inaczej trzeba było przeskakiwać przez rów, co było niewygodne, kiedy było dużo wody, więc zrobiłem przejście kopiąc, nie? Kopiąc dołek, robiąc oczko, zrobiłem przejście.
Okej.
Czyli łączymy w ten sposób dwie rzeczy, nie? Jedna robota, a dwie korzyści masz. Oczko wodne, które się napełnia wodą, jak po deszczu, i przejście suchą stopą. Wydawałoby się oczywiste rzeczy, ale na, naprawdę czasem warto to powiedzieć, bo nie, nie, nie wszyscy załapują i czasem robią jakieś w jednym miejscu kopią oczko, zamiast to sobie spinać takie rzeczy, nie? Żeby przejście, chodnik, który planujesz, w jaki sposób będziesz się przemieszczał po ogrodzie, to jest ważne. Trzeba sobie to zaplanować. I potem jak woda się przemieszcza i spinasz to razem, bo to są rzeczy, które się ze sobą łączą. To też jest jeden z takich właśnie e, sadzawek melioracyjnych, która się wypełnia wodą po dużych deszczach.
Konturowy.
Ona będzie trochę w innym miejscu, bo widzi, to jest tak, że to jest taki dialog z miejscem. Ja ją trochę przesunę w inne miejsce, bo dlatego, że tutaj, dokładnie w tym miejscu, tą ławkę, wiesz, chcę ją mieć tutaj bardziej, wiesz, bo, bo, bo tu jest najlepsze miejsce na wschód słońca rano, latem, tam wschodzi słońce i chcę mieć tutaj po prostu więcej, wiesz, więc źle umiejscowiłem tą sadzawkę w pierwszej realizacji, więc, ale to jest normalne. W sumie takie, wiesz, jak żyjesz z miejscem, to pewne rzeczy, które robisz, okazują się trochę chybione. Dlatego moja wskazówka jest też taka, jak radzę ludziom w organizacji ogrodu, żeby się nie spieszyć, żeby nie robić za dużo na, naraz, bo wtedy zwiększasz ryzyko pomyłki. Pomyłka zawsze będzie, a jeśli chcesz zrobić wszystko w pierwszym roku, to masz stuprocentową pewność, że będziesz poprawiał, po prostu dużo rzeczy poprawiał później. To są jabłka w tej chwili bardzo dobre.
Czy ja mogę to jeść?
Tak, tak, weź sobie.
Wow.
No, ono jest takie...
Ja, co to znaczy, kiedy pęknę w ten sposób?
To akurat jest, to jest po mrozie, to jest mróz.
A.
Bo był przymrozek bardzo mocny w tym roku. To już tak cud, że, że tych jabłek trochę jest, bo ta przetrwała, ale to jest efekt mrozu, nie? Tu jest kolejna praca z wodą, czyli znowu taki, taki melioracyjne rozwiązanie, czyli nadmiar wody, który spływa, żeby mi nie wypływał, bo spadki są w taką stronę, żeby wypływało mi to za granicę mojej działki. Więc ja Stosując sztukę permakulturowego projektowania, należy takie wycieki dosłowne wody pozamykać, czyli w tych miejscach się robi właśnie takie, są też różne formy, w zależności od terenu, w jakim, w jakim pracujesz. Ja, ja zrobiłem tak, tutaj się zbiera nadmiar wody, deszczówki i potem sobie wsiąka. Ona nie wypływa poza granicę, tylko z, zasila zasób wody w, w ogrodzie, tam w głębszych warstwach. Tu jest takie miejsce, które bardzo lubię. Ono jest dopiero w trakcie budowy, tworzenia. Tutaj też jest taka duża sadzawka melioracyjna. Mam zamiar nad nią jeszcze popracować, pogłębić ją w jednym miejscu, żeby ta woda, która się rozlewa na całej, żeby ją skupić w jednym miejscu, żeby była dłużej, bo tak to ona szybko wysycha, jak jest taka rozlana.
Wow.
No, tu się, to są takie, wiesz, miejsca jakby czucia, miejsca czucia ogrodu. Dlatego warto się nie spieszyć, pozwalać sobie dobrze poczuć, bo do mnie dotarło też to z pewnym opóźnieniem, że ta, to miejsce jest jakoś interesuje mnie bardziej i skupiam więcej uwagi tutaj na tym miejscu. Tutaj jest. Tu jest poważny przepływ. Tu spływa z góry. Czyli tu jest przeczka i tutaj trzeba byłoby ją poprawić, tak żeby płynęła tutaj. Popatrz, jaki jest ruch wody, widzisz? Tu jest normalnie rzeczka płynie. Popatrz, jaki jest ruch wody. Widzisz? Jaki jest ruch wody? O. Jak płyną paprochy. Woda jest... Wody jest dużo. Tyle wody tutaj nigdy nie było. Tu jest full.